Yy, witam przy niedzieli. Dotarliśmy na budowę z jedzonkiem, jak powiem, grilla. Reklama, reklama stoi.
Automatyczna brama.
O, siłownik od bramy chodzi dobrze, nie skrzypi.
Na automacie. Dobrze na olejony, oliwiony.
No. Tak.
Zobaczcie, jest chata za trzy banie.
Jeszcze nikt się nie zjawił.
Do kupienia! Do kupienia jest! O! Do kupienia! Nie teraz!
<laughs> Nie teraz.
Kurczę. A już myślałem, że złapię potencjalnego klienta.
No widzicie. Trzeba...
Także dalej, dalej będzie trzeba teraz budować.
A mimo to reklama wystawiona, podobno reklama dźwignią handlu, a co zobacz. Cisza, cisza na razie.
A, a tu samemu trzeba było nawalać.
No, no.
I klientów naganiać. Nie ma jak to, zrób to sam, nie? Zrobisz to sam, to zrobisz to dobrze. A i co my mamy? Grilla robimy?
No grilla robimy.
Dobra.
Tak przy niedzieli.
Bo mieliśmy robić z moją rodzinką, ale tak się y, okazało, że zostaliśmy spakowani i rodzinka przyjdzie na gotowo.
Ale to... No.
Czyli robimy grilla dla Boryska i dla Madzi jeszcze i lecimy z koksem.
No. Także widzicie.
Ty, Ars, ale to pięknie.
Ślicznie jest. Przy niedzieli. Ładne słoneczko.
Ale weź tak mnie, jakie widoki ja tu mam sobą.
Drzwi. No, poczekajcie.
No, uważam, że tu jest pięknie.
Kurczę. Uważasz, że tu jest pięknie.
Mhm.
I, i na co teraz patrzysz? To jest nasz widok.
No.
Piękny, piękny widok. Powiem ci. Ładny widok, tylko to i to i wszystko zasłania. <laughs> Nie no.
Ale nie, ja podziwiam tego to i to ja.
No mówię, no ładny widok.
No.
To tak jak by, byłeś w górach, ładne góry, ja, wszystko ładnie, tylko góry wszystko zasłaniają.
<laughs> Dobra, chodź, bo oni jeszcze łykną, że to jest naprawdę.
A może my, my mamy znowu łyknięte. <laughs>
<laughs>
Taka rzuteczka dla was, się rozwijamy ze sprzętem.
Dawaj muzę.
Także muzy nie można, bo prawa autorskie.
Tak, to patrz. Patrz, poczekaj chwilę.
No.
Troszkę mu to zajmie, musi się połączyć blutaczem. Do, do kupienia jest, jakby ktoś chciał. Chałupa. Sprzedamy tanio. Ładny widok. Jest i nasz billboard. Billboard YouTube'owy. Może widzicie. Dobry. Dom, dom sprzedajemy. Zainteresowany pan jest?
Trochę chyba mniejszym,
Jak, jak?
mówię takim trochę mniejszym na stare lata.
Dobra. No widzi pan, no sprzedajemy trzy miliony chcemy. Także elewacja będzie dokończona, tak.
Hmm?
No, trochę okno przecieka, wie pan, ale to też zostanie naprawione, to sąsiedzi w porządku. Ładna okolica. Dużo? trzy miliony?
No, wie pan, to, to, to ceny są różne. Jeszcze, jeszcze dwa lata temu, tam gdzie tego, no ja mieszkam na Piłsudskiego, nie? To tutaj po prawej, po prawej stronie, gdzie, gdzie, gdzie facet, to był taksówkarz, który teraz
No, no. Mhm.
Dzień dobry.
no, zajmuje się gazem i, i tak dalej, to on, to on,
Dobry. Emil.
Dobra, Arkadiusz.
Jan, to on kupił do remontu, co prawda, cały dach zrobił za trzysta tysięcy, trzy lata temu.
Mhm.
No z tym, że z, można zobaczyć to, bo tam też ogłoszenia są, nie?
Mhm.
Także to, no tutaj kawałek dalej, po, po prawej stronie, tam gdzie, tam gdzie
Ale gdzie?
Ale to trzy lata temu za trzysta tysięcy, a teraz sprzedaje?
za, za, bez dachu byłam, bo, bo musiał zrobić i bez okien.
Aha. Mhm.
No były, no ale nie, nie gotowe, mało, mało działko. A teraz, teraz, teraz zajmuję się op oponami, mm, zakładaniem instalacji gazowej, nie? A to był taksówkarz.
Mhm, mhm. Mhm. No to ładnie, fajnie, no.
Aha, wulkanizację tam założył.
No, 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 no.
Mamy kanał YouTube'owy, tu kolega prowadzi i
Wiem, bo ja licytowałem też ten dom.
Ja, no,
Akurat ten dom, tak, dokładnie, no.
tam na Cechowej.
Tak. Ja znam dokładnie historię i znam dokładnie cenę, no.
ale nie. No, ale ja mówię tu o tym. Po, pra, po, po, po prawej.
Tak, tu po prostej i na, i na prawo.
I, i po prawej stronie.
I on wulkanizację też ma i ga, gaz zakłada.
No, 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 no.
No, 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 no.
Tak, tak, tak.
A przedtem, przedtem, przedtem jeździł tego taksówką, nie?
A właśnie tam nie wiem, kto go kupił, nie?
No właśnie to,
Wiem, że ja się nie dogadałem o ten dom.
ja, ja, prób, ja, ja próbowałem.
No bo wszyscy w Fordonie wiedzą, które domy są na sprzedaż, które do kupienia, bo tu praktycznie ża...
Nie, ja jego wartość, nie, ja jego wartość zaniżyłem o dwadzieścia tysięcy, to ja wiem. No i na tym poległem.
No, no, no. No.
Akurat, jeśli chodzi o ten dom.
No, Facet, to znaczy jakieś biuro nieruchomości sprzedawało i dawali cenę wywoławczą, tak jak mówię, z dachem do remontu, bo dzwoniłem z dachem do remontu, z, z oknami do wymiany i to wszystko jest zrobione, nie?
O.
Tam katary jeszcze pozakładali i, i za mm, chyba, chyba te pieniądze poszedł, albo trochę mniej, bo jak biuro nieruchomości sprzedaje.
Mhm.
Także to
To biuro swoje też liczy, wie pan, nie?
no, no około trzech, w takim no co najmniej tak dziesięć procent od tego, nie?
No. No, no.
Także dziesięć tysięcy plus, no tak.
No a tu widzi pan, nowe budownictwo, także cena wywoławcza trzy miliony, nie wiemy, czy to nie będzie za dużo, ale ce-, ce-, cenimy swoją pracę, także wie pan, swój wkład.
To chyba będzie za dużo, bo tam niech, niech pan zobaczy, tu jest taki, nie wiem, budynek
Ale tu panie, tu, tu, tu materiały jest najwyższa półka, tutaj pełna profeska idzie, wie pan.
z tego, z, z pompami ciepła, z pompami ciepła
To musi kosztować. Wiesz, wszystko, tutaj rekuperacja jest wciśnięta najnowsza, także wie pan, fotowoltaika na dachu to widzi pan kolory antracytowe najmodniejsze w tym sezonie, także
na, na dole. To oni chcieli tam półtora miliona, no, też z internetu to, to, to wiem, ale nie mogą, nie mogą sprzedać tej, tej chałupy niskiej.
no, no. No ale my półtora to samego wkładu swojego liczymy, panie, nasze ręce też są cenne.
<laughs>
I inflacja poszła do góry, to wie pan, to, to, to trzeba to policzyć.
Zarobek.
No.
No nie no,
Jeszcze najbardziej znany dom, że tak powiem, w Europie i w Bydgoszczy, no i na Fordonie.
W Bydgoszczy. <laughs>
Powiem panu, że tu kolega prowadzi kanał Emil Koszty Budowy, jak pan widzi, YouTube. Reklama, trzy, trzy banki, może się sprzeda, no zobaczymy. Nasi kochani oglądający.
ja wam życzę, ja wam, ja wam życzę, ja wam życzę, znaczy w ogóle tam.
No, dziękujemy, dziękujemy, no. Także widzi pan, no przy niedzieli, no myślę, myślałem, że jest pan zainteresowany, tak się pan patrzy.
Nie. Mamy takie warunki, porządnie, czy wjechać jakimś tam pojazdem elektrycznym, czy, czy coś takiego.
No, no.
Czymś takim nie jestem zainteresowany.
Mhm. No nic, to też nie zatrzymujemy pana, także ten, my idziemy sobie grilla robić tak przy niedzieli rodzinnie, także dziękujemy za, za chwilę czasu spędzonego, także
Tak, broń, tak. Dziękuję. I życzę wszystkiego dobrego. No.
Jak będzie oferta, zapraszamy.
tak. Dobry pani.
Dobry.
Również życzymy pani.
Wzajemnie.
Widzicie, już, już wiecie, czemu trzy miliony jest sama życzliwość nasza i tych ludzi wokół. Widzicie, widzicie tą atmosferę?
Dokładnie. To nie miasto zniszczone.
Widzicie tą atmosferę? A później się dziwicie, że cena taka. To nie tylko za materiał się płaci i za chałupę, za, za ten klimat.
Za te widoki.
I za klimat, który tu wprowadzamy. <laughs> Cenimy swoją, kurwa, fachowość. Zresztą słyszeliście przed chwilą. Szybko, bo podeszłem, pan był chyba zainteresowany, reklama go skupiła, także od razu wyłapałem. Także widzicie.
Kreatywność.
No, na szybkiego.
Kreatywność. Zobaczcie, jaka kreatywność. Można się uczyć. Kto by powiedział, że można się uczyć? To dlaczego na tak długo na wakacje wyjechał? Ale kreatywny człowiek, powiem wam. Arek, jak ty to widzisz jeszcze ten dom?
Co?
Jakieś diamenty dookoła, szpilki może jakieś?
Ta, Swarowskiego jeszcze tu takie, wiecie, nie? Jak pikowane będzie to wszystko, tak wiecie, nie? Jak poduszki, kurno, to i Swarowskiego kryształki jeszcze będziemy tu wieszać. No, także inflacja dopiero wtedy wypierdzieli do góry tu na tej chałupie. Zobaczycie, złote klamki, kurwa, wszystko będzie. Plus nasza robota, nie? Nie wyceniona i nieoceniona.
Nie, no to chyba wyceni już gotówka na stole, nie?
Kurwa, a ten piasek?
On z...
Czy wy widzieliście ten piasek?
Prosto z Hiszpanii.
Kurwa, z Dubaju? To, to nie jest zwykły piasek, to jest piasek z Dubaju przywieziony, przywieziony w kontenerach płynął do nas. <laughs> Ten piasek z Dubaju, jeszcze te parasolki, tylko musimy się wybrać na wycieczkę do Egiptu w tym roku. Także przywieziemy ze dwie, trzy parasolki i tu normalnie będą wbite parasoleczki. Zobaczcie, jakie poświęcenie. I to, to robi, kurwa, robotę, to robi cenę. Powiedzą, że nas szarpie na <laughs> po wczorajszym jeszcze nas trzyma. Dobra, taka piuteczka.
To by nie skłamali chyba, co?
Co? Jo.
Ty zobacz, co się z tą kamerą dzieje. Lata jak na samolocie.
Lata jak wczoraj.
Okej. No dobra, idziemy rozpalać tego grilla. To jest yy, na dzisiaj yy, nasze zadanie.
Zadanie na dzisiaj, rozpalić grilla.
Musimy rozpalić grilla i, i tak zrobić, nie dopuścić do tego, żeby kiełbaski się yy, skopciły.
O, o, obstawia, ob, obstawiajcie w S T, S T S-ach, czy rozpalą grilla, czy nie rozpalą.
Skopciły. Bo jak przyjdzie moja żona i zobaczy, że nawet tego nie zrobiłem dobrze, będzie rozwód, od razu będzie rozwód. Ja ją znam, to jest kocica. No to na tyle. Do parówek. Magda się pyta, czy grill już rozpalony, kiełbaski usmażone, a my to nawet grilla nie wyciągnęliśmy. Aras, walczysz? O Jezus, co tu się dzieje?
To kopuję się do niego, wiesz.
Ja jego, tu jest dopiero śmieciowisko.
Staram się do niego dokopać. Musisz mi, kurczę, pomóc.
Poczekaj, bo tam jest ten. Yy, wesz, weszło pod ten.
No to nie, nie szarp.
Pod krzesło. O. Dobra. Dobra.
Czekaj.
Ja muszę go jakoś pyknąć.
Poczekaj, bo ja nagrywam. To ja wyłączam... Wyłączam ten. Kamerę. No nie, bo się wy...
Dobra.
ten.
Dobra, bo powiedzą, że sto czterdzieści kilo podnosi, a jaką swoją?
Grill zrobiony.
Połowę. Co? Połowę swoją.
Magda dotarła.
Jak ja sam jestem.
Co?
Borysek też.
Cześć.
Piotruś dotarł.
Połowę.
Co?
Stolik mamy.
Już nie?
Taki taty jedzie taki.
O kurde.
Taka wrzutka. Piękna pogoda. Paróweczki podlewane browarkiem. Na to przyprawy.
No to żeś to były na morzu, nagrał, widziałem tam fejsie czy to na tym.
Tak to jest. To na tyle. Taka wrzuta. Grill zjedzony. Borysek znikł. Magda jak to Magda. Korzysta ze słońca. Pies próbuje ostatnią parówę zjeść.
Nie ofiar.
Yy, falownik zasuwa jak szalony. W tej chwili produkuje siedem tysięcy. Dzisiaj wyprodukował pięćdziesiąt przecinek sześćdziesiąt kilowata, kilowatogodzin od rana. No i tak to wygląda. Nasz czysty grill się dopala. Jak to grill z budowy. Mamy tam druty do przeczyszczenia, ale, ale grill jak grill.
Ta kurwa chyba, kurwa, nie? Ma dwieście. Kurwa się tu kurwa.
Emil, koszty budowy trzy miliony. To na więcej.
Czy mamy jakąś ofertę, szefie?
Yy, czekamy na kupców. Podo- podobno z Unigruntem Atlasa jadą.
Jadą?
Także widzieliśmy, pozdrawiamy, czekamy. Gdzie ten Unigrunt? Przyda się na pewno.
<laughs>
Przyda się na pewno.
Coś, Piotr, chciałeś dodać?
Co ja mam powiedzieć?
Gdzie żona? Opala się.
Opala się, tak.
A ty przyjechałeś do przyjaciela.
A ja przyjechałem. Tak jest.
Super, Piotruś. Zawsze Piotruś wpadnie, odwiedzi.
No.
Jak się umówi, tak zrobi.
Weekend wolny.
Ty, tu, tu. Jaka klapa, ty.
Cycuszek i brzuszek.
Mogę pouderzać? Ja mogę podotykać?
Nie, dotykania nie ma.
Ale, a, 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 ale, a, ale zobacz.
<laughs>
To, co ja mam na brzuchu, on ma na koszulce.
No. Mafia.
Mafia z Palermo.
<laughs>
Lata w mojej grupie.
<laughs> Piotruś.
Ja pierdolę, Emil mówi.
Co chciałeś?
Nie nagrywasz, no nie.
Nie no mów, mów normalnie. Normalnie, Piotruś, co jest? Dużo, mało?
Trzy miliony?
Ja chciałbym trzy bańki.
Nie wiem, może z dwa?
Nie, dwa nie chcę. Chcę trzy miliony. Jeden milion muszę rozdać moim przyjaciołom wszystkim.
To by było dobre.
Ale wiesz co, skurczają się pomału. Nie powiększa się, skurcza się.
Powiększymy wszystko.
<laughs>
Ten, kto nie chce być powiększony, to niech wcale nie przychodzi. No. <laughs>
Piotruś to jest asior. Asior!
No.
Emil, to już od razu gdzieś... Aha, tam jest, dobra.
No?
Pani domu, wszystko w porządku? Tak?
Jak najbardziej.
Wszystko okej.
No.
Najedzeni. Grill był. Taki szybki.
Ukwichcone było.
Musiała przemyć te sztućce.
Maciu.
No za chwilę, no.
Maciu.
Tu masz, nie? Emil, mogę tu wrzucić te? Nie, to jest do wywalenia?
Maciu.
Czy co?
Maciu.
Mm, tam jest worek.
No bo daj przemyć to, to zabiorę.
Piotruś, piwko?
Piwko, Piotrek?
Ja jedno może hapnąć.
No, zostajesz tutaj u mnie.
Dzięki, zostanę.
Samochód zostawiasz.
Samochód zostawię, no wziąłem samochodem, będę jechał jeszcze.
Nie pozwoliłbym.
Jutro przyjdę po niego, o piątej rano.
No jak? Walim jeszcze Piotrek walił jeszcze flachę i leci tym dożem na oczyszczalnię driftować.
No. Przyjdziecie po mnie. Nie, nie, nie.
Ja.
<laughs>
No.
Dawaj, mordzio, co ty na to?
Pomyślimy.
Tak zwane idź na całość,
Tak. I, i
No.
idź na...
jaką bramkę wybierasz?
<laughs>
Jeden, dwa czy trzy. W dwóch jest ząg, a w jednej wygrana. Decydowałbyś się?
No.
To jakbym ci rozłożył trzy kubki teraz i
No.
Wie...
poważnie bym w jednym coś wsadził i bym powiedział: Piotruś, teraz dajesz mi swój samochód, nie?
Jak ja wybrać? No.
W jednym kubku jest kuleczka i dostaniesz milion, jak ją otworzysz.
No. No.
Ale dwa są puste. I dajesz mi samochód. Czy poszedłbyś na to?
Nie wiem. To bym się musiał zastanowić grubo, może?
No, ale tam prawdziwa walizka by stała za kubkami, wszystko by było na legalu i podnosisz, masz tylko, wiesz, ile to jest?
Wiem, o co chodzi.
trzydzieści trzy procent, nie?
No. No.
Ale ryzyko musiałbyś przekalkulować.
To ryzyko bym... Ryzyko bym zrobił chyba.
Zrobiłbyś, poszedłbyś w taki hazard,
Pewnie. No zawsze może bym sobie inny samochód yy, kupił, nie? Brał.
ale jakbyś nie wygrał, to byś stracił.
Nie, mi się żeby wrzucić, bo tam są trzy różne,
To bym stracił, nie?
Czyli jesteś hazardzistą?
nie?
No nie.
Mniejszy.
Ryzyk...
To dlaczego byś to zrobił?
Ryzyk fizyk. Nie wiem.
Nie, nie tam gdzie Piotrem.
Tak gadam teraz. <laughs>
A wiesz, że hazard to choro- choroba nie, niewyleczalna? Można jedynie ją...
No ja tego nie mam, nie?
Aha, ale zagrałbyś. Bańka.
Jeszcze bym się zastanowił.
A ile to zastanowienie trwa?
No kurde, nawet dzień.
Nawet dzień, tak długo się zastanawiasz?
Nawet dzień, tak.
Tak długo podejmujesz męskie decyzje? Cały dzień, Piotruś!
No. <laughs>
No. A tak ogólnie czekamy cały czas. Gdzie ten unigrunt? Gdzie ten unigrunt? Mimo że mało w tej butelce, ale na pewno się przyda. Na pewno się przyda. Angielski atlas będzie.
<laughs> On z Polski Atlas jest przecież, polski.
Polski atlas zakupiony w Anglii. Zahaczający o... o yy, kupiony na zachodzie.
Nie, to jest sto procent polski Atlas.
Co?
sto procent polski Atlas.
No, a, a zakupiony?
W Polsce.
W Polsce czy na Wyspach?
W Polsce.
To nie wiadomo, to się dowiemy, jak kupiec przyjedzie. Czy,
Ma przywieźć?
W Polsce zakupiony, z Anglii przy, przyleci,
czy wie, wie...
Przywieziony.
a w Rosji wyprodukowany.
Ja pierdolę.
To nie, nie brać?
Od rosyjskich nic nie bierzemy, tych gnojów.
O kurna, politycznie się zrobiło.
Dobra, zmieniamy temat. Na politykę nie wchodzimy, na
Zmieniamy temat.
No.
Nie, no, no, nie możemy.
politykę. Tylko powiedz jeszcze szybko, za, za jakim, za jakim rządem jesteś. Tylko szybko, już.
Najlepiej to za żadnym nie być. Bo to...
Aha, czyli nie chcesz nawet strzelić jakikolwiek.
Za swoim...
Nie.
A to, a kto będzie rządził?
Wszystko kradnie.
Ty, jak za, za Piotruś, jak za żadnym, to kto będzie rządził?
My będziemy rządzili.
Ty byś poszedł?
Tak.
Naród ma rządzić?
My będziemy rządzili, wszyscy.
No i co? I każdy będzie, ale każdy będzie chciał do siebie, no tylko na, wiesz jak to jest, nie?
Bez rządu. Kurde, ja wiem, no każdy by chciał dla siebie jak najwięcej, no.
Wiesz jak to jest, nie? Wszyscy by chcieli rządzić, to każdy by sobie chciał zarobić, nie?
Ja nie chcę rządzić, ja chcę świętego spokoju.
Dla siebie.
Tak, bo to jest, kurde, przekichane.
No. No ale ktoś musi rządzić.
No ktoś musi, nie? Madzia torebka.
Od rządzenia są mądre głowy.
Myślę, że... Myślę, że młode pokolenie, już chyba czas na młode pokolenie, na nowe, na nowe myślenie, także wiesz.
Nie wiem. Słuchaj, ten rząd nie nadaremno wybrali na drugą kadencję.
Tak, i teraz wszystko widzisz. Się pierdzieli.
Czemu pierdzieli? Zobacz, materiały budowlane walą, walą do góry, bo ludzi stać.
Słuchaj, nie...
Jest dobrobyt w Polsce.
Słuchaj, a... No jest.
Mówią, że nikt nie ma, a wszyscy się budują.
Ja. Kurczę, no wiesz jak to jest, no wybrali ich na drugą kadencję, jak to mówisz, jak to my mówimy, nie posmarujesz, nie pojedziesz, no to nadawali, nie?
<laughs>
Trzynastych, piętnastych, kurna, osiemnastych, wiesz. pięćset, trzysta na dziecko, no.
I teraz to się skończy jeszcze tymi.
Ja, kumulacja lotka jest.
Posmarowali. Jak się skończy? Na razie wszyscy...
Posmarowali to pojechali
No na razie jest, no ale...
Na razie wszyscy się cieszą, każdy żyje, każdy narzeka, nic nigdy się nie
do tego.
A zobaczymy, co będzie dalej.
zmieniło. To już chyba nasze dzieci, mi się wydaje.
Tak.
No.
Bo co u nas się zmieni?
Co? No będzie, będzie lipa, no co? Będzie lipa, no. Pany, wiesz jak to będzie z, za hasło? Kto was tak urządził?
No właśnie.
<laughs>
Dobra, to na tyle, tak? To na tyle?
Na tyle trzeba, trzeba się napić z łyka piwa zimnego.
Wyłączamy... Tak, wyłączamy kamerę i rozmawiamy na poważne sprawy teraz. Tu wleci, wleci nam teraz na grubo rozkminka o naszym rządzie i o naszych rządzących i o kto rządzi światem i o wszystkich chorobach świata i roz,
No bardzo poważne.
I co się będzie działo dalej?
rozkminiamy to i my jesteśmy, wiecie jak to jest, tak naprawdę światem rządzi dziesięć ludzi, których nikt nie zna pochodzenia, nie wie jak wygląda, ale już teraz wiecie jak wyglądają.
Emil Mózg na prezydenta. Emil Mózg na prezydenta.
<laughs> No.
Mówcie mi tak dalej, to to się stanie.
<laughs>
Nie, to... Nie, to by nie da rady.
No każdy będzie miał dobrze.
Emil Mózg na prezydenta.
Za dużo na głowie będzie miał wtedy.
Co?
Co ty? A, a on ma za dużo na głowie? Narty, wycieczki.
No nie, no, trochę ma.
Słuchaj, weźmiesz sobie ten Rąsia z, z Flizy z tych, z rodziny Adamsów, ta Rąsia, i tylko żeby się podpisywała i zostawiasz ją w urzędzie i sobie śmigasz.
O. No.
Na,
Rąsia prezydenta taka powinno być, nie? Żeby tak
na Bahama.
<laughs>
podpisywał, no. Yamahama do podpisywania się.
No.
No.
I może też tak być.
To na tyle. Nie, naprawdę teraz będą wchodzić grube tematy. To na tyle. Wyciągaj te misie pluszowe. To już koniec na dzisiaj. Nic dzisiaj nie zrobione, pogrillowane, odpoczę, odpoczęliśmy, niedziela. Jutro zabieram się za robotę. Jest jak było. Brama się zamknęła, muszę ją w jakiś dzień wyczyścić, przeserwisować. Tak to wszystko. Oprócz tego, że brama też jest na pilota. Cyk. Już się zamyka. Brama Wiśniewskiego też, jak widzicie. Taka w sumie najlepsza.
Nie? Wiśniowski.
Wiśnior, wiśnior wszędzie. Dobra, to na tyle. Pozdrawiam i do następnego filmu. Daj łapkę. A tu i tak zaraz wrzucam ten film do internetu, tu chciałem was tylko przestrzec, kto ma hulajnogę elektryczną. Zobaczcie, ja Boryskowi kupiłem taką oponę, która nie łapie nigdy, yy, no nie ma panczy. Panczy, no nie przebija się. I powiem wam, nie kupujcie tego, nie da się na tym w ogóle jeździć. Już kupiłem znowu z powrotem nową, zwykłą nadętkę i będę mu ją przekładać. Powiem wam naprawdę, to jakbyście kupili, to jakbyście porównanie, jakbyście jechali na przykład jak na deskorolce z plastikowymi kołami, a wiadomo, że powinny być kauczukowe. To tylko tak. Heja.